Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Horyzontu Zdarzeń i dzisiejszą mozaikę newsów zacznę od wiadomości, która w zasadzie powinna wydawać się być wiadomością doskonałą. Otóż odnalazł się Julian Assange. Odnalazł się Julian Assange i tak jak Państwu w kilku poprzednich odcinkach opowiadałem o, nazwijmy to, dowodach, o których sam mówiłem, iż są one nieprzekonujące, tak w tej chwili pojawiło się kilka dowodów, które są z całą pewnością przekonujące. Pierwszym z nich jest wywiad, którego Julian Assange udzielił Sean Hannity. Sean Hannity to jeden z frontmenów Fox TV, czyli dużej konserwatywnej sieciowej telewizji w Ameryce. Wywiad został nagrany z całą pewnością w ostatnich dniach grudnia. Wynika to z treści tego wywiadu. Opublikowany został 3 stycznia przez Fox TV. No i teraz tak, wywiad został oczywiście prześwietlony w każdą stronę, także przez ludzi, którzy mają pełną świadomość tego, że istnieje już w tej chwili oprogramowanie, które pozwala, no cóż, nazwijmy to, sfingować tego typu zdarzenie jak rozmowę dwóch osób przed kamerą. Niemniej tutaj nikt tego typu wątpliwości nie przywołuje. Z całą pewnością jest to prawdziwy Assange, mówi jak Assange, z całą pewnością Hannity też jest prawdziwy, jak również otoczenie, czy była to rzeczywiście ambasada Ekwadoru w Londynie, czy nie, to nie ma znaczenia, z całą pewnością otoczenie było autentyczne, nie był to green screen i wynika to z gry cieni i światła, która się rozgrywa w tle za każdym z tych panów. No i teraz tak, to jest poważny materiał, który trwa ponad godzinę. Możecie go Państwo sobie dokładnie odsłuchać. Link do niego znajdziecie chociażby na moim blogu schodamidonieba.pl. To jest materiał, który oczywiście w dużej mierze koncentruje się na wydarzeniach ostatnich dni w Ameryce, tak naprawdę, o których to wydarzeniach opowiem Państwu za chwilę, a generalnie chodzi o to, że rząd USA na różnych poziomach publicznie oskarża Rosję o to, że zaingerowała w amerykańskie wybory i w zasadzie, można powiedzieć, podgrzewa bardzo gwałtownie atmosferę do takich wydarzeń, które mogą się zakończyć wojną domową w Ameryce, a czasu ma niewiele, bo chodzi o to, by wykorzystać ten czas do 19 stycznia, kiedy to Donald Trump zostanie zaprzysiężony na prezydenta. Pojawił się taki kompletnie kompromitujący Amerykanów raport dyrektora głównego Biura do Spraw Wywiadu Amerykańskiego. O tym raporcie za chwilę Państwu opowiem i głównie z tym raportem Julian Assange się w tym wywiadzie z Sean Hannity rozprawia, choć oczywiście mówi też o WikiLeaks, mówi też o sobie. No cóż, no i powiedziałbym, wszystko byłoby idealnie. Ja się nie jestem w stanie uwolnić od takiego intuicyjnego poczucia, że coś jest nie tak w tym wszystkim i na poziomie dowodów i faktów jestem w stanie powiedzieć, że jest dla mnie kompletnie nienormalne, że w tym wywiadzie nie ma ani jednej wzmianki o tym, że Assange zniknął na 90 dni.
i że no, wiele środowisk w internecie były zaniepokojone tym, czy on nadal żyje, czy też nie żyje. To, że Assange ani Hannity się do tego w ogóle nie odnieśli, daje dużo do myślenia, ponieważ wynika z tego, że nie mieli prawa się do tego odnieść, nie mogli się do tego odnieść. To znaczy, że jest to objęte tak zwanym gag order. Jest taki dramatyczny moment tego wywiadu z Hannity, kiedy Assange mówi o swoich dzieciach i o swojej rodzinie i o tym, że nie ma możliwości zobaczenia się z nimi i używa tam nie wiedzieć czemu określenia, ale oni przecież są niewinni. No ten wątek dzieci jest dramatyczny z wielu względów, dlatego że jest tajemnicą Poliszynela, że jeżeli <clears throat> amerykańskie tajne służby naprawdę chcą się wziąć za kogoś i zaleźć mu za skórę, to po prostu szantażują go bezpieczeństwem jego własnej rodziny i jego własnych dzieci. I ten wątek, który tutaj się pojawił, ja się obawiam, że niestety nie jest przypadkowy. Ja nie jestem w stanie uwolnić się od intuicyjnego poczucia, że coś jest nie tak w całej tej sprawie z Assange. I dlatego, że nikt z panów nie podjął tego tematu przez godzinę wywiadu i dlatego, że Assange mówi no bardzo ostrożnie, tak bym powiedział. Ja znam wywiady Juliana Assange i on nie bywa tak ostrożny, jak był tutaj. Tutaj ważył każde słowo. Ja mam wrażenie, że on ma przyłożony pistolet do głowy i że został zmuszony do jakiejś formy współpracy z tajnymi służbami Ameryki i że w ramach tej współpracy, no jak gdyby jest, nazwijmy to w cudzysłowie, na wolności, czyli wrócił do ambasady Ekwadoru w Londynie, ale mnie coś tutaj nie gra. Wszelako należy się cieszyć, że żyje. No takie decyzje podjął, jakie podjął, na pewno są one najlepsze dla niego. Trzymam kciuki za to, by wszystko się dalej ułożyło jak najszczęśliwiej. Paradoksalnie w opozycji do całej tej kampanii, która się w tej chwili toczy w Ameryce, a która oskarża Rosję o ingerencję w wybory w USA, za chwilę Państwu o tym opowiem. I jeszcze wydarzyło się takie, no nazwijmy to zabawne wydarzenie. Otóż inny frontman innej amerykańskiej stacji, John Hartwood, który jest frontmanem CNBC, nieopatrznie na swoim Twitterze opublikował taką ankietę, komu tak naprawdę bardziej wierzycie, czy WikiLeaks, czy też amerykańskim służbom wywiadowczym, jeżeli chodzi o informacje dotyczące wpływu Rosjan na nasze wybory w Ameryce. No i cóż, no i wynik chyba zaskoczył wszystkich. 84%, jak Państwo widzicie, Amerykanów zadeklarowało, że wierzy WikiLeaks, a proszę zwrócić uwagę, że mówimy o koncie twitterowym faceta, który jest no, takim betonem mediów głównego nurtu, więc to nie jest konto, na którym bywają ludzie swobodnie myślący. To jest konto, które jest głównie odwiedzane przez ludzi, którzy sympatyzują z tym, co CNBC zapuszcza w świat. I wśród tych ludzi 84% ludzi zadeklarowało, że ono <laughs> wierzy bardziej w WikiLeaks. No jest to dosyć miażdżący rezultat i No cóż, jest to cały czas przyczyną do tego, że my tak naprawdę zupełnie nie wiemy, co się dalej w Ameryce wydarzy. A cóż się dzieje w Ameryce? Otóż w Ameryce toczy się ogromna propagandowa kampania prowadzona przez administrację Baracka Obamy, której celem jest wmówienie ludziom, iż to Rosjanie wpłynęli na wyniki wyborów w USA, czytaj, być może należałoby rozważyć jednak powrót Hillary Clinton na stołek prezydenta Ameryki. <clears throat> No i cóż, ta kampania się opiera o raport opublikowany przez coś takiego, co się nazywa The Office of the Director of National Intelligence, czyli Biuro Dyrektora Wywiadu Narodowego. Przewodniczy temu biuru pan James Clapper, postać bardzo niechlubna, to jest ten facet, który nie tak dawno skłamał trzykrotnie pod przysięgą przed Kongresem USA i na oczach milionów Amerykanów, twierdząc, iż nie jest prawdą, jakoby NSA gromadziło masowo informacje o obywatelach amerykańskich. Dziś już wiemy, że gromadziło i gromadzi. Pan Clapper nadal zajmuje swoje stanowisko. Ograniczył on się do krótkiej wypowiedzi, że wyraża ubolewanie, iż wprowadził w błąd swoich współobywateli. No i teraz tak, pojawił się ten raport tego biura, 25-stronicowy dokument, na którym jest napisane, iż to jest odtajniona wersja tego, co zawiera się w supertajnym raporcie i że oczywiście to jest tylko i wyłącznie tak naprawdę konkluzja z tego supertajnego raportu. No nic o tym supertajnym raporcie nie wiemy, a te 25 stron, o których Państwu mówię, jest 7 stron jest poświęconych Russia Today, który jest głównym winowajcą i główną tubą propagandową, która wpływała na amerykańskie wybory, a zrobiła to za pośrednictwem dwóch programów, a przede wszystkim za pośrednictwem programu Abby Martin, który zszedł z anteny 2 lata temu. No cóż, ale w każdym razie Russia Today jest główny winien, 7 stron na 25 to jest ogromna tak naprawdę, można powiedzieć, reklama dla tej finansowanej przez Kreml stacji telewizyjnej. Poza tym cały raport, szczerze mówiąc, robi wrażenie bardzo kiepskiego opracowania w oparciu o ogólnie dostępne źródła w internecie. To, że nie ma dowodów, wszyscy się z tym zgadzają. Nawet pan James Kirby, który jest bardzo kuriozalnym rzecznikiem Departamentu Stanu, powiedział, no przecież to jest oczywiste, że agencja nie może ujawnić dowodów, dlatego że ujawniłaby wówczas źródła, z których te dowody utrzymała. No i wszyscy się zgadzają, że jest taki raport, który jest pozbawiony dowodów i w oparciu o ten raport toczy się dalsza eskalacja oskarżeń pod adresem Rosji. <clears throat> Ciekawy wątek dorzucił do tego tematu, tego raportu John McAfee, znany pewnie Państwu ekscentryk i milioner i twórca oprogramowania McAfee antywirusowego. Otóż John McAfee opowiedział o tym, co było na konferencji prasowej, która zapowiadała opublikowanie tego raportu i tam opublikowano na tej konferencji, podano cztery przykłady takich poszlak czy też dowodów, które miały wskazywać na to, iż to Rosja stoi za zhakowaniem maili z Konwencji Demokratów, a jak wiadomo, od tego zaczęła się cała lawina maili publikowanych przez WikiLeaks, które finalnie miały doprowadzić do tego, że to Donald Trump wygrał wybory w Ameryce. Otóż te cztery dowody przywołane na tej konferencji prasowej. Pierwszy był taki, że odnaleziono w oprogramowaniu, którego użyto do zhakowania serwerów Konwencji Demokratów, fragmenty rosyjskiego języka. Drugi jest taki, że ustalono, iż haker działał na klawiaturze, która była ustawiona na cyrylicę. Trzecie jest takie, że IP, użyto sformułowania, prowadzi w stronę Rosji. I jeszcze było jakieś czwarte, przepraszam, równie absurdalne, już w tej chwili sobie nie mogę nawet przypomnieć. Tak naprawdę byłoby śmieszne, gdyby nie było prawdziwe. Administracja Baracka Obamy w związku z powyższym próbuje wmówić światu, iż Rosjanie zaingerowali w wybory w Ameryce, zaś ktoś bardzo zgrabnie wynalazł taki wykres, który pokazuje, że CIA od czasu II wojny światowej co najmniej 45 razy ingerowało w wybory w różnych innych, niezależnych od Ameryki państwach. No już skoro jadę po tej Ameryce tak serdecznie, to pojadę dalej. Ktoś policzył, ile bomb ma na sumieniu Barack Obama, laureat Nagrody Nobla. 26 tysięcy bomb spuściła Ameryka w roku 2016, żeby była jasność, na Syrię i na Irak. No cóż, z całą pewnością jest tak, że te bomby nie ominęły nikogo. Z drugiej strony, by coś powiedzieć pozytywnego o tym, co się dzieje w Ameryce, to trwoga w koncernach farmaceutycznych. Podobno. Albowiem Donald Trump postanowił powołać na szefa Komisji do Spraw Bezpieczeństwa Szczepień USA, no cóż, Roberta Kennedy'ego. Roberta Francisa Kennedy'ego, który jest bratankiem JFK, no, który jest znany z tego, że ma dużo pretensji do koncernów farmaceutycznych o to, co robią ze szczepieniami i wielokrotnie zgłaszał swoje obawy, podobnie jak i Donald Trump, że istnieje związek pomiędzy szczepieniami MMR i autyzmem, a przede wszystkim zwracał uwagę na ogromne ilości rtęci, które się podaje małym dzieciom. W Ameryce akurat 24 zastrzyki na wejściu. No i teraz można powiedzieć, jest to facet, który jest związany z ruchem antyszczepionkowym na świecie do pewnego stopnia, przynajmniej mówię tutaj o Robercie Francisie Kennedym i on ma być szefem Komisji Bezpieczeństwa Szczepień w USA. No cóż z tego wyniknie? Zobaczymy.
No i takie zdjęcie też krąży oczywiście i tego typu zdjęcia krążą w internecie. Otóż Barack Obama, ten, który tak się wyśmiewał z koncepcji postawienia muru pomiędzy Ameryką i Meksykiem, która to, jak Państwo wiecie, jest autorską <laughs> koncepcją Donalda Trumpa. Otóż Barack Obama pierwsze co zrobił w ramach przygotowania rezydencji, do której się przenosi, opuszczając Biały Dom, to stawia wokół tej rezydencji mur. Rezydencja, żeby była jasna, jasne oczywiście odpowiada wszystkim standardom Security Service bez tego muru i została wybrana przez Baracka Obamy spośród tych rezydencji, które mu zaproponowano. Niemniej jednak skłonność do stawiania muru wyszła z pana Baracka Obamy na zewnątrz. No i zupełnie innej strony i niestety już z naszego podwórka zapewne Państwo wiecie, że w Polsce w tej chwili będą stacjonować kolejne amerykańskie siły. Przybyło do nas 87 czołgów, 18 haubic samobieżnych, 419 pojazdów typu HMMWV, 144 wozy bojowe i 3,5 tysiąca amerykańskich żołnierzy. Troszkę to brzmi jak okupacja. To jest początek, jest to kolejny ruch w ramach eskalacji napięć między Rosją i USA. No, mówi się wprost o tym, że to, co robi Barack Obama w Ameryce, to jest po prostu zastawianie pól minowych wszędzie, gdzie się da, przez które to pola minowe następnie będzie musiała przechodzić administracja Donalda Trumpa. I że wiele decyzji, które podjął Obama w ostatnich dniach, w zasadzie jest nie do odkręcenia. No, nie będę spekulował na temat motywacji pana Obamy, choć przychodzą mi różne rzeczy do głowy, jak słyszę o tym, że dzięki decyzjom pana Obamy, no właśnie Pentagon otrzymał ogromny budżet na kolejne produkcje ogromnych czołgów. Myślę, że różne korporacje dzięki ostatnim ruchom pana Obamy zdążyły otrzymać ogromne budżety i to prawdopodobnie będzie już nie do cofnięcia, no a potem trzeba coś przecież trzeba zrobić z tymi setkami czołgów, wozów bojowych i tym podobnego sprzętu. Przecież nie może on stać i się marnować, więc na pewno można powiedzieć, że to, co Donald Trump jak gdyby robi, że w zasadzie ze stoickim spokojem czeka na tego 19, no to chwała mu za to. Chwała mu za to, ponieważ to, co robi Barack Obama, no dołącza go, można powiedzieć, do grona tych panów, z których każdy zasługuje na swój własny trybunał. No i żeby powiedzieć o jakichkolwiek objawach uzdrowienia świata, w którym żyjemy, to chcę powiedzieć, że w Chinach Stały Komitet Ogólnochińskiego Zgromadzenia Przedstawicieli Ludowych, przepraszam, ale nie byłem w stanie tego zapamiętać, przyjął w końcu grudnia ustawę, która nakłada dosyć wysokie podatki dla tych wszystkich, którzy zanieczyszczają powietrze i wodę w Chinach. I to jest niewątpliwie <laughs> dobry objaw, choć prawdopodobnie niektórzy z Państwa powiedzą, ale właściwie dlaczego Pan o tym mówi? To nie jest jakieś wydarzenie, które porusza posadami świata. No i tak i nie, albowiem jest pewien myk w tej ustawie. Otóż ta ustawa obejmuje mnóstwo różnych związków, głównie siarczynów, siarczanów, fosforanów i różnych dziwnych wynalazków. I zatruwanie powietrza i wody tego typu związkami jest wysoko karane w tej chwili, jeśli chodzi o grzywny. Natomiast nie ma w tej ustawie w ogóle CO2. Otóż, i to jest ten myk, o którym chcę powiedzieć, że ta ustawa nie traktuje dwutlenku węgla jako źródła zanieczyszczenia, które powinno być w jakikolwiek sposób karane. No i tutaj wracamy jednak do fundamentów systemu, który nami w tej chwili zarządza. Globalne ocieplenie i ludzka rola w globalnym ociepleniu, a przede wszystkim kolosalne kokosy i miliardy dolarów na obrocie pozwoleniami na <laughs> emisję CO2, czyli tak naprawdę na sprzedaży Niderlandów w stylu pana Zagłoby. No otóż Chiny są w takim razie drugą gospodarką świata, a niektórzy mówią, że biorąc pod uwagę stan zawirusowania świadomości Amerykanów i potencjał Chińczyków, to w zasadzie można już mówić, że są pierwszą gospodarką świata. Otóż ta gospodarka wypięła się na kwestię CO2 i cały ten biznes, który za tym stoi, i to na pewno jest objaw jakiegoś tam lokalnego, niebanalnego uzdrowienia, bo lokalność chińska jest pojęciem bardzo względnym z punktu widzenia całej naszej planety. I znalazłem też wiadomość o drugim objawie uzdrowienia, przynajmniej już bardziej lokalnych okoliczności niż Chiny, mianowicie na Węgrzech zaczyna się oficjalnie mówić o tym, by wszystkie organizacje pozarządowe finansowane przez pana George'a Sorosa opuściły ten kraj. W tej chwili się mówi o 22 organizacjach, jest ich tam nawet troszkę więcej. Przewodniczący Fidesz, czyli rządzącej partii węgierskiej, publicznie zaczął nawoływać do tego, by podjąć takie ruchy, także ustawowe, i po prostu wyrzucić pana Sorosa, tak jak i wyrzucono Międzynarodowy Fundusz Walutowy i jak być może zostanie wyrzuconych jeszcze kilka innych intruzów, no jakby to powiedzieć, nie z naszej planety, z którymi mamy do czynienia na co dzień. No, także jest nie tylko choro, ale jest także zdrowo i tą wiadomością chciałem się z Państwem podzielić na koniec, na pożegnanie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem.